Hejka, witam serdecznie wszystkich w moim kursie z JavaScript. W tym kursie przedstawię Wam kilka podstaw, które pozwolą zacząć pisać jakikolwiek kod, więc nie musisz tutaj w zasadzie nic umieć z programowania, żeby przystąpić do tego kursu. On jest przygotowany dla amatorów. I zaczniemy właśnie od JavaScript, z tego powodu, że JavaScript jest dzisiaj wydaje się takim najlepszym językiem, od którego warto by było zacząć. JavaScript dzisiaj ma bardzo wiele zastosowań. Jednym z takich głównych zastosowań jest używanie JavaScriptu na frontendzie, co pozwala nam uruchamiać go w przeglądarce przez dołączenie skryptu do naszej strony internetowej i ten skrypt pozwoli nam robić różne rzeczy w tej przeglądarce, czyli na przykład możemy napisać sobie jakąś grę przeglądarkową, napisać jakąś stronę internetową z jakimiś dynamicznie zmieniającymi się elementami. Ponadto JavaScript dzisiaj jest używany również na backendzie, czyli po stronie serwera. Do tego można również korzystać z JavaScriptu, żeby tworzyć aplikacje desktopowe, czyli takie zwykłe aplikacje uruchamiane na naszym komputerze. No i głównym narzędziem, z którego będziemy korzystać na początku, będzie edytor kodu. W moim przypadku jest to Atom. Już pokażę Ci, jak go możesz pobrać z internetu. Wystarczy, że wpiszesz w Google atom.io i tutaj pierwsza propozycja to powinna być właśnie strona, z której możesz pobrać ten edytor kodu. Wystarczy kliknąć download. Po pobraniu instalatora wystarczy uruchomić instalator, cała instalacja odbędzie się automatycznie i wtedy uruchomi się edytor kodu. No i powinieneś zobaczyć wtedy coś takiego, co ja mam tutaj teraz, czyli taki uruchomiony po prostu edytor. A więc na początku ja będę chciał sobie utworzyć folder, w którym po prostu będą wszystkie nasze pliki dotyczące tego naszego kursu. Ja ten folder uruchomię sobie, znaczy utworzę sobie na pulpicie. Nazwę go po prostu JS. I teraz uruchomię ten folder w Atomie. Klikając tutaj w lewy górny róg, wybieram Open Folder, przechodzę do pulpitu, no i wybieram JS. OK, i otworzyło nam się w zasadzie w nowym oknie. Dobra. I teraz utworzymy sobie nowy plik, klikając prawym przyciskiem myszy, wybierając New File i nazwiemy go index.html. Tutaj to rozszerzenie po kropce jest bardzo ważne, ponieważ to będzie plik o rozszerzeniu właśnie HTML i to jest dosyć istotne. I na początku zapiszę sobie ht i tutaj już Atom podpowie nam tak jakby dalszą strukturę podstawową pliku HTML, czyli jeżeli klikniemy Enter w tą jego podpowiedź, to pojawi nam się już taka podstawowa template'ka, która pozwoli nam uruchomić po prostu plik, utworzyć nam plik HTML. I klikając Ctrl S ja sobie to zapisałem.
I w zasadzie nasz skrypt JS, ponieważ no, musisz wiedzieć, że to, co my teraz utworzyliśmy, to jest plik HTML, który jest niezbędny, żeby uruchomić JavaScript w przeglądarce. Czyli teraz dopiero będziemy mogli podłączyć do niego nasz skrypt, otwierając tutaj tak skrypt. I tutaj w zasadzie możemy już pisać nasz kod w JS-ie. Możemy sobie przetestować to i napiszemy console log i w nawiasie Hello world. Zapiszemy to. Tu za każdym razem trzeba zapisywać, żeby te dane były zaktualizowane. No i wchodzimy w nasz plik JS, znaczy w nasz folder JS, gdzie zawiera się ten nasz plik i otwieramy go. Tutaj akurat ja mam ustawioną jako domyślną przeglądarkę Microsoft Edge, ja będę chciał to zmienić, czyli otworzę to za pomocą Brave, czyli mojej przeglądarki, z której obecnie korzystam. I teraz, żeby zobaczyć ten komunikat, który tam sobie napisaliśmy, to musimy wejść w konsolę, która jest dostępna w przeglądarce, nie tylko w Brave, ale w każdej przeglądarce. Jeżeli korzystasz z Chrome, albo z Firefoxa, albo z Edge'a, to też się to znajdzie. Wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy tutaj na stronę i wybrać zbadaj lub wcisnąć Ctrl Shift I. I tutaj teraz wybieramy zakładkę Console i tutaj mamy nasz komunikat wydrukowany w pliku ind.html, bo tutaj się pomyliłem. Zmienię jeszcze nazwę tego pliku. Damy index. OK. Tak, więc teraz wszystko się zgadza. Odnośnie tego, co tutaj wcześniej już utworzyłem w tym HTML-u, w zasadzie HTML jest trochę oddzielnym tematem, natomiast bardzo powiązany, ponieważ język HTML pozwala nam wyświetlać właśnie w przeglądarce takie podstawowe elementy. I w zasadzie przy pomocy JavaScriptu będziemy chcieli potem te elementy wybierać i wykonywać na nich jakieś operacje. Natomiast żeby zapoznać się z podstawami JavaScript, będziemy chcieli utworzyć tutaj oddzielny plik i nazwiemy go script.js i nie będziemy tutaj pisać kodu, tylko zapiszemy tutaj atrybut source równa się i tutaj napiszemy ścieżkę do naszego pliku ze skryptem JS i tutaj zapiszemy ten nasz komunikat.
I teraz możesz sobie zobaczyć, że nasz komunikat Hello World w poprzednim odświeżeniu przeglądarki pochodził z pliku index.html linijki 11, a teraz w momencie, w którym odświeżymy, pochodzi ze script.js linijka pierwsza. Czyli do naszego pliku HTML podłączyliśmy ten skrypt oddzielnie. I na razie nasz HTML sobie zostawimy, bo on pozwala nam tutaj uruchomić sobie ten skrypt, więc tutaj jest wszystko w porządku. I zostaniemy w naszym pliku script.js, który pozwoli nam tutaj wpisywać już jakieś pierwsze komunikaty i podejmować jakieś pierwsze próby zrozumienia, o co tu w ogóle chodzi. Więc to by było na tyle. Zapraszam do kolejnego odcinku, w którym porozmawiamy sobie o zmiennych.